Książka jest jak meteor, fenomen, bestseller, podobno sprzedany w ćwierć miliona egzemplarzy. Mowa o Chłopkach, książce, która budzi wiele emocji. Wszystkie emocje są zdrowe, ale nie wszystkim warto się poddawać zbyt długo. Dzisiaj opowiem o pomijanych w dyskusjach o tej książce aspektach opisywanej przez autorkę rzeczywistości. Zapraszam. Chłopki to reportaż historyczny. Autorka skupia się na różnych aspektach życia kobiet, wyciągając z rozmów, pamiętników, wspomnień czy dokumentów przykłady radzenia sobie z tymi problemami. Celowo używam słowa problemy, bo w większości omawiane kwestie to właśnie problemy. Historycy zarzucają autorce stronniczość, wybiórczość przykładów, pisanie pod tezę. Jak wejdziemy na fora dyskusyjne dotyczące tego tematu, to już w ogóle jest rzeź niewiniątek, bo najlżejszym argumentem jest ubliżanie mężczyznom. O co tyle krzyku? Ano o to, że książkę będącą reportażem historycznym próbuje się często włożyć w ramy książki historycznej. W zasadzie dyskusja książki stała się dokładnie tym, czym autorka nawoływała, by się nie stała. Orężem w bieżących sporach. Autorka skupia się na czymś dużo cenniejszym, jednostkowym, subiektywnym i w takim formacie ma do tego absolutne prawo. Pokazuje czasem dramatyczną walkę kobiet ze światem patriarchalnym. I znowu, to, że kobiety miały pod górkę, nie oznacza, że współcześni mężczyźni, bo takie wpisy widziałem wielokrotnie, powinni poczuć się zaatakowani przez tę książkę. Czasem mam wrażenie, że historię rozumiemy bardzo powierzchownie, tak jakby pisanie o powolnym akceptowaniu czy emancypacji i dostrzeżeniu potrzeb osób leworęcznych obrażało osoby praworęczne i było uznane za zniewagę, atak i lewacki bełkot z niezdrowym odcieniem lewactwa. Historycy, w większości zresztą mężczyźni, nie rozumieją zmiany paradygmatu myślenia, ale przede wszystkim nie rozumieją, że to nie jest książka historyczna, a reportaż historyczny. Tu nie stykamy się z analizą całych grup społecznych i nie robimy analizy statystycznej ilości pogłowia, nie dzielimy przez ilość kobiet i nie mówimy, że okej, ta Mariola ze Swarzędza może i nie miała krowy, ale w tej wiosce przypadało 1,5 krowy na głowę, więc zamknij się kobieto, bo średnio to miałyście dobrze. To jest właśnie problem historyków polskich, jeden z wielu, że skupiają się na aspektach pozornie obiektywnych, czasem zestawiają jeszcze poziom życia z, dajmy na to, głęboką Rosją i twierdzą, że chłopki u nas to miały klawe życie, bo tam za Uralem to chłop orał babom pole, Autorka stawia sobie za zadanie zrozumienie realiów życia pokolenia naszych babć, pokazanie, jak jeszcze dwie generacje temu świat przypominał raczej padł łez, aniżeli krainę mlekiem i miodem płynącą. Wszystkie te opowieści o drugiej RP są tyle warte, co zeszłoroczny śnieg, bo o wielu rzeczach po prostu nie wolno było pisać. Przeczytajmy sobie opis budowy Gdyni u Wańkowicza w sztafecie i porównajmy go z opisem tegoż samego procesu u Piątką, a zrozumiemy, w jak odmiennych paradygmatach przyszło im żyć. Wańkowicz tylko delikatnie sugeruje, że życie kulturalne klasy robotniczej mogło być na trochę innym poziomie. I tyle. Zwrot ku chłopomanii jest zdrowym odruchem społeczeństwa, które odkryło fałsz, a raczej niekompletność dotychczasowych narracji. Wzorce zachowań, nawet pewne terminy to nie tylko zjawiska historyczne. Do dzisiaj słyszymy o babskiej robocie, babie w kuchni, męskich zajęciach. Cała narracja kościelna oparta jest właśnie na sztywnym podziale ról, płci, a najlepiej zadań. Kiedy autorka porównuje opisy życia na polskiej wsi z życiem w Danii, to rażąca jest niesprawiedliwość w podziale pracy w Polsce. Mężczyźni w emocjonalnej dyskusji nie bronią racji swoich dziadków, ale mam wrażenie walczą o resztki swojego świata i okopują się w okopach Świętej Trójcy. Dyskusja na temat chłopek jest bardzo emocjonalna, bo dotyczy postaw i wartości ludzi współczesnych, ale oczywiście na powierzchni dyskutujemy książkę. Dyskusja o chłopkach jest bardzo emocjonalna, bo dotyka ona postaw i wartości współczesnych ludzi. Niby dyskutujemy o książce. Ta książka nie jest, a jednocześnie jest bardzo współczesna, bo zadaje pytania naszym babkom, które po chwili zaczynają nurtować również nas. Jeśli poczytamy opisy biedy i wydatków chłopskich rodzin, to niektóre pozycje zaczynają nas bardzo nurtować. Skoro jest taka bieda, jakim cudem pojawia się tytoń, koń na utrzymaniu i pasza dla konia, czy alkohol? Alkohol jest cenzurowany, niewiele jest go w wydatkach, ale sporo w opowieściach. Zadziwiająco sporo wydatków męskich. Nie chodzi mi o to, żeby te wydatki wcale się nie pojawiały, ale chodzi o zaburzoną równowagę budżetową. Kolejną kwestią, z którą polemizuje książka, a która godzi w narrację warszawsko-krakowską, wersję dworu szlacheckiego spod sztandaru Legutki, jest los chłopów po wojnie. Skoro drugie RP nie potrafiła się zmodernizować i zreformować, zrobiono to za nią, a PRL przeprowadził brutalną, ale nieuniknioną parcelację ziem, jak pisał Andrzej Leder.
Nie byliśmy w stanie zreformować się swoimi siłami, więc siły zewnętrzne zrobiły to za nas. Chłopi przenieśli się z czworaków do bloków. Legutko twierdzi, że PRL nadpisała nam tożsamość i ludzie pogubili swoje wartości dworsko-arystokratyczne. Moim zdaniem było odwrotnie. Od 30 lat wtłacza się ludziom narrację ziemiańsko-szlachecką, okraszoną sosem sienkiewiczowskim, a my, panie, panowie, wywodzimy się z chłopów. Ten świat dworów jest atrakcyjny, w pewnym sensie perwersyjnie atrakcyjny, kiedy uświadomimy sobie, jak bezkarni byli dziedzice w swoich zapędach, romansach i jak znikome konsekwencje musieli ponosić w przypadku buntu i doniesienia sprawy do odpowiednich władz. Narracje są niepełne, bo ile z tych osób umiało pisać, w związku z często brakiem konta, jak często wspomnienia ginęły w trakcie tułaczki, czy wreszcie jak często owe wspomnienia musiały ginąć w płomieniach wstydu kolejnych pokoleń, które odkrywały u babki na strychu relacje, które nijak się miały do sielankowych obrazków wsi przedwojennej z serii Kresowe Dworki, Oświaty Kaganek i Ostoja Polskości. Myślę, że prawda historyka tutaj nigdy nie uchwyci subiektywnego dramatu, przesianego przez sito przypadku, biedy i cenzury rodzinnej. Bieda w Polsce jest tematem wypartym, niechcianym. Idealnym przykładem książki jest opisany chłop, któremu żona po latach zrobiła zupę, którą jadł za dzieciaka i która kojarzyła mu się tylko z biedą. Kiedy tylko zorientował się, co jest w garnku, wyniósł go przed dom i wylał, i w ten sposób traktowano właśnie cierpienia naszych chłopskich przodków, to jest właśnie ta wylana zupa. Jeszcze jedna rzecz zwróciła moją uwagę w trakcie lektury tej książki. Bardzo mało wspólnoty, dlatego każdy chciał mieć konia, dlatego każdy musiał samodzielnie piec chleb, dlatego każdy potrzebował wysyłać swoje dzieci na pasionkę, zamiast przypinać krowę do palika, czy organizować się na zmiany. Brak wspólnoty, spółdzielni, to brak dobra wspólnego i korzyści dla wszystkich. Jedna trwała zbiorowość to niedzielna msza i pozorna jedność ludzi w trakcie nabożeństwa. Pozorna, bo wystarczy, że najładniej śpiewająca dziewczyna po gwałcie zachodzi w ciążę, automatycznie zostaje wykluczona ze zbiorowości. Wspólnota bez litości. Oczywiście każe nam się w szkole rozczulać nad szwajcarskim dziadkiem w miłosierdziu gminy, ale czytając Chłopki, miałem wrażenie, że naszą wieś nawet na pozory humanitaryzmu nie było stać. Ale wiadomo, będziemy drzazgę widzieć w oku bliźniego, a nie belkę w swoim.
Ktoś powiedział, że chłopki powinny zastąpić chłopów. Ja bym nie szedł tak daleko, ale myślę, że pouczająca byłaby lektura porównawcza. Są w tej książce również niedociągnięcia, brak dokładniejszego zróżnicowania poziomu życia w różnych obszarach Polski. Kiedy opisywana jest walka z kołtunem na wschodzie, to wchodzimy już w XX wiek, ale w Wielkopolsce z tym problemem już walczył Karol Marcinkowski w pierwszej połowie XIX wieku. To jest ponad pół wieku różnicy. Jednak czasem głosy krytyczne historyków, które dotyczą głównie zbyt słabego opracowania tła historycznego, używane są w dyskusjach jako argumenty ostateczne przeciwko tej książce i mające ją niby zdyskredytować, co znowu więcej mówi o komentujących, aniżeli o książce. Ja mimo drobnych zastrzeżeń jestem pod jej ogromnym wrażeniem i polecam ją każdemu. To będzie bardzo dobrze zainwestowany czas. Daj proszę łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten materiał i zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych treści. Możesz również postawić mi wirtualną kawę, żeby wesprzeć moją pracę. Dzięki, cześć.